Zaczynamy cykl poświęcony jednej z najpiękniejszych i najbardziej radykalnych propozycji, jakie Bóg składa człowiekowi. Trwajcie we mnie. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje dziś wersję espresso jednowątkowo, krótko i na temat. Lądujemy dzisiaj w piętnastym rozdziale Ewangelii Jana, który zaczyna się od słów Jezusa: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która we mnie nie przynosi owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. I będziemy przyglądać się temu rozdziałowi, dlatego że w kontekście trwania w Jezusie, które jest nam, no właśnie, nakazane, zalaca-, zalecane, sugerowane, podpowiadane, jakie słowo bardziej do ciebie przemawia, jak odbierasz to, co mówi Bóg. Więc w tym fragmencie padają co najmniej jeszcze dwa bardzo radykalne stwierdzenia. Opowiemy sobie o nich przyszłościowo, ale już teraz warto zajawić, że Jezus mówi: trwajcie we mnie, bo beze mnie nic nie możecie uczynić. To czytamy w wersecie piątym. Jeżeli nie trwasz w Bogu, to z Jego perspektywy nic nie możesz uczynić. Co to znaczy? Co to znaczy? Co mamy do odkrycia? Jaki jest potencjał trwania i jaki jest yy, negatywny skutek tego, gdy nie trwamy w Bogu? No i wreszcie werset siódmy. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, poproście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Wow. Czyli zobaczcie, że w kontekście trwania mamy co najmniej trzy takie mocne stwierdzenia, wobec których nie można przejść obojętnie. Znaczy można, <laughs> ale wtedy człowiek straci, bo gdy Bóg wypowiada tak ważne, tak życiodajne, tak owocne w konsekwencji słowa, to będziemy się im przyglądać. Samo trwanie wydaje się słowem prostym. Trwać to znaczy przebywać, zatrzymać się, być złączonym. To sobie pewnie rozwiniemy w kolejnym odcinku, dlatego że słowem, który, które wybija się już tutaj w pierwszym wersecie, to Jezus mówi o sobie: ja jestem prawdziwym krzewem winnym. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym. To znaczy, że są też krzewy winne nieprawdziwe, fałszywe, oszukujące, zwodzące, zwodnicze. Pytanie od razu na wejście, czy, czy uświadamiam sobie, że moje życie może być złączone, zatrzymane, połączone, zakorzenione w czymś, co nie jest prawdziwe, co z perspektywy Boga nie jest życiodajne, nie jest dobre, nie jest owocne. I tu nie chodzi, przepraszam, o takie kościółkowe życie, że tylko Pan Bóg, tylko święte słowa i tak dalej. Nie. Tu chodzi o to, co wpływa na moje życie, co je wypełnia. Bo myślę sobie, że takim nieprawdziwym, nieżyciodajnym krzewem mogą być zmartwienia, mogą być informacje, mogą być miliony informacji, czy jakichś tam rolek internetowych, coś, co, coś, co mnie napycha, coś, co mnie wypełnia, pusta rozrywka, może jakieś nałogi, seksualne, alkoholowe, narkotykowe, uzależniające. W czym dzisiaj trwasz? W czym dzisiaj ja trwam? Wiele pytań, ale wszystko po to, żeby odkryć ten prawdziwy krzew winny, jakim jest Jezus Chrystus i nasze z Nim przez wiarę autentyczne połączenie, aby Jego życiodajne Boże soki mogły płynąć przez nas bardziej i bardziej. Pomóż nam to ogarnąć, Duchu Święty. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się do, niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.